Gary rozejrzał się po zatłoczonym pomieszczeniu, w którym znajdowało się trzydziestu dwóch mężczyzn. Jedni w nerwowym napięciu stali pod ścianą, inni byli niepokojąco odprężeni, niektórzy siedzieli, inni z konieczności stali, ściśnięci jak śledzie. Było ich trzydziestu dwóch oraz pięciu zajętych zszywaniem rannych psów. Razem trzydziestu siedmiu, czyli pełen skład. W porządku, jesteśmy tu chyba wszyscy, zaczął Gary. Niektórzy spośród was, najwyżej trzech lub czterech, widzieli, co się stało. Wszyscy zaś widzieli tego stwora, jak leżał na stole i mają ogólne o nim wyobrażenie. Nikt nie widział, podniosę. Jego dłoń powędrowała w kierunku prezentu okrywającego szczątki. Spod niego wydobywał się gryzący odór spalonego ciała. Obecni poruszyli się niespokojnie, jakby chcieli gorączkowo zaprotestować. Wygląda na to, że Czarnouk nie poprowadzi już żadnego zaprzęgu, ciągnął Gary. Blair chciałby dobrać się do stwora i przeprowadzić nieco bardziej szczegółowe oględziny. Chcemy wiedzieć, co się stało i upewnić się, że teraz potwór jest już absolutnie i na zawsze martwy. Zgoda? Kto się sprzeciwia, może go popilnować dzisiejszej nocy, zaproponował ze złośliwym uśmiechem Conant. W porządku, więc co możesz o nim powiedzieć, Blair? Co to było? Gary zwrócił się do niewysokiego biologa. Zastanawiam się, czy w ogóle widzieliśmy go w prawdziwej postaci, powiedział Blair, spoglądając na przykrytą prezentem masę. Być może upodobnił się do istot, które zbudowały statek, ale nie sądzę, aby tak było. Myślę, że widzieliśmy jego autentyczną postać. Ci spośród nas, którzy byli przy zakręcie korytarza, zobaczyli stwora w akcji. To, co leży na stole, to jej wynik. Kiedy stwór się oswobodził, pewnie zaczął się rozglądać naokoło. Antarktyda była wciąż zamarznięta jak przed wiekami, kiedy zobaczył ją po raz pierwszy i zamarzł. Z moich obserwacji dokonanych podczas jego odmrażania, jak i na podstawie wyciętych przeze mnie, a potem spreparowanych fragmentów tkanek wynika, że stwór pochodził z cieplejszej planety niż Ziemia. W swej naturalnej postaci nie był w stanie znieść tak niskiej temperatury. Nie ma takiej formy życia na Ziemi, która mogłaby przetrwać zimę na Antarktydzie, ale najlepiej przystosowany jest pies. Stwór odnalazł psy i w jakiś sposób zbliżył się na tyle do Czarnauka, aby go dosięgnąć. Zwierzęta poczuły to, usłyszały, nie wiem dokładnie co. W każdym razie rozwścieczyły się, zerwały z łańcuchów i zaatakowały stwora, zanim ten skończył się przeistaczać.
To, co znaleźliśmy, było w części czarnaukiem, tylko dziwnie w na pół martwym, w części czarnaukiem na pół pochłoniętym jakby przez galaretowatą protoplazmę tej istoty i w części resztkami odkrytego przez nas pierwotnie stwora, jakby roztopionego w pierwotną protoplazmę. Zaatakowany przez psy, przeistoczył się w najlepiej walczące stworzenie, jakie mógł sobie wyobrazić. W bestię z innego świata oczywiście. Przeistoczył się? Powiedział sucho Gary. W jaki sposób? Każda żywa istota składa się z galaretowatej protoplazmy i z drobniutkich supermikroskopijnych ciał zwanych jądrami, które zawiadują masą protoplazmy. Ten stwór stanowił po prostu odmianę tego samego powszechnie obowiązującego ładu natury. Systemu komórek składających się z protoplazmy i kontrolowanych przez nieskończenie mniejsze jądra. Wy, fizycy, moglibyście porównać pojedynczą komórkę jakiejkolwiek istoty żywej do atomu. Masa atomu w części wypełniającej przestrzeń składa się z orbitujących elektronów, lecz charakter cząstki określa jądro atomu. Nie jest to coś, co gwałtownie wykraczałoby poza naszą dotychczasową wiedzę. To tylko modyfikacja, z którą przedtem się nie zetknęliśmy. Jest równie naturalna i równie logiczna jak każda inna forma życia. Podlega dokładnie takim samym prawom. Komórki składają się z protoplazmy, a ich rodzaj określa jądro. Tylko że u tej istoty jądro komórkowe może sterować komórkami dowolnie. Stwór wchłonął czarnauka i w trakcie tego procesu analizował każdą komórkę jego tkanek, kształtując własne komórki na ich dokładne podobieństwo. Część z nich, te, które zdążyły zakończyć przemiany, to komórki psa, ale nie zawierają one jąder z komórek psa. Blair podniósł kawałek prezentu. Wystawała spod niego rozszarpana psia łapa, pokryta sztywną, spopielałą sierścią. To na przykład wcale nie jest pies, to tylko upodobnienie. Co do innych części ciała mam wątpliwości. Właściwe jądro pozostało w ukryciu, przysłonięte jądrem upodobnionym do jądra komórkowego psa. Po pewnym czasie już nawet mikroskop nie wykazałby różnicy. A załóżmy, że stwór miałby bardzo dużo czasu? Spytał z goryczą Norris. Wówczas stałby się psem. Pozostałe zwierzęta dałyby się na to nabrać. I my również. Nie wydaje mi się, aby można go było jakimś sposobem odróżnić. Czy przy użyciu mikroskopu, czy też posługując się promieniami rentgena. Należy do rasy stojącej najwyżej pod względem inteligencji. Rasy, która poznała najgłębsze sekrety biologii i zastosowała je w praktyce. Co zamierzał uczynić? Spytał Barclay, spoglądając na wygięty prezent. Blair skrzywił się w nieprzyjemnym uśmiechu. Powiewająca wokół jego łysej głowy aureola rzadkich włosów zadrżała w powietrzu. Zapanować nad światem, powiedział. Zapanować nad światem? Tak po prostu i to samodzielnie? Conant odetchnął ciężko. Ustanowić siebie jedynym władcą? Nie, potrząsnął głową Blair. Skalpel, którym bawił się w kościstych palcach, wypadł mu z rąk.
Biolog schylił się, aby go podnieść. Stałby się ludnością świata, powiedział, skrywając twarz. Stałby się? Zaludniłby świat? Czy on rozmnaża się bezpłciowo? Jest, on nie musi. Blair potrząsnął przecząco głową i odchrząknął. Ważył osiemdziesiąt pięć funtów, czarnauk około dziewięćdziesięciu. Gdyby przeistoczył się w czarnauka, zostałoby mu osiemdziesiąt pięć funtów, aby stać się na przykład Jackiem albo Chinookiem. On może upodabniać się do wszystkiego, to znaczy stać się czymkolwiek. Gdyby dotarł do południowego oceanu lodowego, stałby się foką, może dwiema fokami. Zaatakowałyby one może orkę i przeistoczyły się albo w orki, albo w stado fok. Lub też upolowałyby albatrosa czy rybitwę i pofrunęły do Ameryki Południowej. Norris zaklął pod nosem. Ilekroć coś wchłaniał, upodabniał się do tego czegoś, powiedział. Zachował swoją pierwotną masę, aby zaczynać od nowa, skończył Blair. Nic nie mogłoby go uśmiercić. On nie ma żadnych wrogów w przyrodzie, ponieważ staje się tym, czym zechce się stać. Zaatakowany przez orkę, przeobraziłby się w orkę. Gdyby był albatrosem, zaatakowany przez orła, stałby się orłem. Mógłby stać się nawet samicą orła. Wrócić, zbudować gniazdo, złożyć jaja. Jesteś pewien, że ten piekielny stwór jest martwy? Spytał cicho doktor Cooper. Dzięki Bogu tak! Westchnął z ulgą niski biolog. Kiedy już odpędzono psy, stałem tam i przez pięć minut dźgałem go tym elektrycznym przyrządem Barclaya. Jest martwy i usmażony. Pozostaje nam tylko dziękować, że to Antarktyda, gdzie nie ma ani jednego żywego stworzenia poza zwierzętami w obozie, do którego mógłby się upodobnić. A my? Zachichotał Blair. Może upodobnić się do nas. Psy z braku pożywienia nie pokonają czterdziestu mil dzielących nas od morza. O tej pory roku nie ma rybitw. Tak daleko w głębi lądu nie ma też pingwinów. Nikt poza nami nie jest w stanie dotrzeć z tego miejsca do morza. My mamy mózgi i potrafimy to zrobić. Czy nie rozumiecie, że on musi upodobnić się do nas? Musi stać się jednym z nas. To jedyny sposób, żeby móc polecieć samolotem, lecieć samolotem przez dwie godziny, zapanować nad wszystkimi mieszkańcami Ziemi, może podbić świat, jeżeli upodobni się do nas. Ale stwór tego nie wiedział, nie miał okazji się dowiedzieć, działał szybko, w pośpiechu. Upodobnił się do tego, co miało podobny rozmiar. Patrzcie, jestem Pandorą i otworzyłem puszkę. A my możemy mieć tylko nadzieję, że nic się nie ukaże. Nie widzieliście mnie, ja to zrobiłem, ustawiłem, rozwaliłem wszystkie iskrowniki. Nie poleci żaden samolot, nie poleci! Zachichotał Blair i z krzykiem padł na podłogę.
Pierwszy pilot Van Wal dał nura w drzwi. W korytarzach jak echo zanikały już odgłosy jego kroków, kiedy doktor Cooper bez pośpiechu nachylił się nad leżącym na podłodze małym człowiekiem. Przyniósł coś z szafki z lekarstwami w końcu pomieszczenia i wstrzyknął Blairowi lekarstwo w rękę. Przejdzie mu, jak się obudzi, westchnął, podnosząc się. McCready pomógł mu przenieść biologa na pryczę. Wszystko zależy od tego, czy zdołamy go przekonać, że stwór nie żyje, dodał Cooper. Van Wal wskoczył do baraku, głaszcząc z roztargnieniem swą gęstą, jasną brodę. Nie sądziłem, że biolog mógłby to zrobić dokładnie. Zapomniał o częściach zapasowych w drugim schowku, ale wszystko w porządku. Ja je rozwaliłem, powiedział. Zastanawiam się, co z radiem, pokiwał głową komandor Gary. Doktor Cooper parsknął. Nie sądzisz chyba, że można to przekazać drogą radiową? Jeśli zaprzestaniesz nadawania, w ciągu najbliższych trzech miesięcy będziesz tu miał pięć wypraw ratunkowych. Trzeba nadawać głośno i ani słowa o tym. Teraz zastanawiam się... McCready spojrzał w zamyśleniu na doktora. To może być coś podobnego do choroby zakaźnej. Jeśli ktokolwiek zetknie się z odrobiną krwi tego stwora, Blair zapomniał o jednym. Cooper potrząsnął przecząco głową. Stwór może do pewnego stopnia upodobnić się do czegoś, ale ma przecież częściowo własną strukturę chemiczną organizmu i własny metabolizm. Gdyby tak nie było, stałby się psem, psem i niczym więcej. Musi być tylko upodobniony do psa. Można to wykryć za pomocą badania krwi. Budowa chemiczna stwora jako istoty z innego świata musiałaby być całkowicie, radykalnie odmienna, aby na kilka komórek w kroplach krwi ciało psa albo człowieka zareagowało jak na zarazki chorobotwórcze. Krew! Czy któreś z tych upodobnień krwawiłoby? Spytał Norris. Oczywiście, krew nie jest czymś tajemniczym. Mięsień to w około dziewięć do dziesięciu procent woda. Krew różni się od niego tylko tym, że zawiera kilka procent wody więcej, a mniej tkanki łącznej. Krwawienie z pewnością by wystąpiło, zapewnił Cooper. Conant? Gdzie jest Conant? Spytał nagle Blair, usiadłszy na pryczy. Jestem tu, czego chcesz? Fizyk przesunął się w stronę biologa. Czyżbyś to był ty? Zachichotał Blair i opadł z powrotem na pryczę z twarzą wykrzywioną milczącym śmiechem. Co? Czym miałbym być? Conant spojrzał na niego tępo. Jesteś tam? Blair wybuchnął salwą śmiechu. Czy jesteś Conantem? To bydle chciało być człowiekiem, a nie psem! Doktor Cooper wstał ciężko z pryczy i dokładnie umył strzykawkę. Jej delikatne dzwonienie wydawało się głośne w zatłoczonym wnętrzu, zwłaszcza że rechotliwy śmiech Blaira uciszył się wreszcie.
Obawiam się, że to beznadziejne, powiedział doktor, spoglądając na Gary'ego. Nie sądzę, abyśmy kiedykolwiek zdołali go przekonać, że stwór nie żyje. Pokiwał przecząco głową. Nie jestem pewien, czy zdołasz przekonać mnie, a niech cię diabli, MacReady. Norris śmiał się bez przekonania. MacReady? Komandor Gary przesunął zaciekawiony wzrok z Norrisa na MacReady'ego. Nocne koszmary, wyjaśnił Norris. Miał swoje teorie na temat snów, które miewaliśmy w drugiej stacji po odkryciu stwora. Cóż to za teoria? Gary spojrzał wprost na MacReady'ego. Taka, że stwór nie jest martwy, lecz żył niezmiernie powolnym życiem. Jego egzystencja pozwalała mu jednak odczuwać jakoś upływ czasu i nasze przybycie po latach, które płynęły bez końca. Śniło mi się, że potrafi upodabniać się do innych istot, odpowiedział za niego Norris urywanym, niespokojnym głosem. No cóż, mruknął Cooper. Rzeczywiście potrafi. Nie bądź głupcem, wypalił Norris. Zresztą nie to mnie niepokoi. We śnie stwór mógł odczytywać czyjeś zamiary, myśli, poglądy, sposoby zachowania. A cóż w tym złego? Wydaje mi się, że martwi cię to bardziej, aniżeli zabawa, jaką będziemy tu mieli z tym obłąkanym. Cooper kiwnięciem głowy wskazał śpiącego Blaira. MacReady potrząsnął ociężale swą wielką głową. Wiesz, że Conant jest Conantem, ponieważ nie tylko wygląda jak Conant, zaczynamy już wierzyć, że stwór mógł też to osiągnąć, ale myśli jak Conant, mówi jak Conant, porusza się jak Conant. To, że wygląda jak Conant, nie dotyczy tylko ciała, ale i jego umysłu, sposobu myślenia i zachowania. Dlatego jeśli nawet wiesz, że potwór mógłby stać się podobny do Conanta, nie powinno cię to specjalnie niepokoić. Wiesz, że umysł ma z innego świata, całkowicie nieludzki umysł, który w żaden sposób nie pozwalałby mu reagować, myśleć i mówić tak, jak to czyni człowiek. I to na tyle dobrze, aby nas choć przez moment okpić. Pomysł, że stwór naśladuje któregoś z nas, jest fascynujący, ale nierealny. Jak już powiedziałem, powtórzył Norris uporczywie wpatrzony w MacReady'ego, możesz mówić najgorsze rzeczy o najgorszej porze. Może byłbyś jednak tak dobry i dokończył myśl tak lub inaczej? Kinner, kucharz wyprawy, o twarzy porytej bliznami, stał obok Conanta. Nagle przecisnął się przez zatłoczone pomieszczenie w kierunku swej kuchni. Z hałasem wybrał popiół z pieca. Na nic by mu się zdało jedynie wyglądać jak coś, co by próbował naśladować, powiedział doktor Cooper tak cicho, jakby myślał na głos. Musiałby zrozumieć uczucia i reakcje tej istoty. Stwór jest przecież nieludzki, ma zdolności naśladowcze wykraczające poza ludzkie wyobrażenia.
Dobry aktor w wyniku ćwiczeń może naśladować drugiego człowieka, ale jego sposób zachowania na tyle dobrze, żeby zwieść większość ludzi. Ale żadnemu aktorowi nie udałoby się naśladować kogoś tak doskonale, aby oszukać tych, którzy mieszkają razem z naśladowanym w antarktycznym obozie całkowicie pozbawionym intymności. Wymagałoby to nieosiągalnej umiejętności. Czyżbyś też się zaraził? Westchnął Norris. Stojący samotnie w drugim końcu pomieszczenia Conant patrzył na niego błędnym wzrokiem. Twarz mu pobladła. Zwolna przesuwający się krąg ludzi przepchnął się powoli w przeciwległy koniec. Conant stał nadal samotnie. Na litość boską, moglibyście się już zamknąć, wy dwaj prorocy! Głos Conanta drżał. Pytacie, kim jestem? Mikroskopowym preparatem, który poddajecie badaniu? Jakimś paskudnym robakiem, o którym rozprawiacie w trzeciej osobie? MacReady podniósł wzrok. Dłonie, splatane powolnym ruchem, nieruchomiały na chwilę. Rozkosznie się bawimy, zakpił. Szkoda, że cię tu nie ma. Podpisane wszyscy. Jeśli sądzisz, Conant, że przeżywasz diabelnie ciężkie chwile, postaw się na moment w naszej sytuacji, zaproponował. Masz nad nami jedną przewagę. Wiesz, jak jest naprawdę. Powiem ci, jesteś teraz człowiekiem budzącym największy strach i jednocześnie najbardziej szanowanym w wielkim magnesie. O Boże, żałuję, że nie możecie zobaczyć waszych oczu, westchnął Conant. Przestańcie się gapić, dobrze? Co do diabła macie zamiar zrobić? Doktorze Cooper, czy masz jakieś propozycje? Spytał stanowczo komandor Gary. Obecna sytuacja jest nie do zniesienia. Ach, czyżby? Rzucił oschle Conant. Podejdź tu i spójrz na ten tłum. Na Boga, oni wszyscy wyglądają dokładnie tak, jak tamta sfora haskich na zakręcie korytarza. Benning, czy możesz przestać podrzucać ten przeklęty topór do lodu? Miedziane ostrza topora zadzwoniło o podłogę, gdy mechanik z lotnictwa nerwowo wypuścił go z rąk. Schylił się, by natychmiast go podnieść. Spokojnie ważył w dłoniach narzędzie i obracał je, obrzucając wszystkich szybkimi spojrzeniami brązowych oczu. Cooper usiadł na pryczy obok Blaira. Głośno zaskrzypiały deski. Gdzieś daleko w korytarzu skowyczał z bólu pies. Dolatywały nerwowe głosy poganiaczy zwierząt. Badanie mikroskopowe, odezwał się zamyślony doktor. Byłoby, jak zauważył Blair, bezcelowe. Minęło już sporo czasu, jednak próba krwi rozstrzygnęłaby sprawę. Próba krwi? Co konkretnie masz na myśli? Spytał komandor Gary. Jeżeli nieco krwi ludzkiej wstrzyknąć królikowi, to dla królika oczywiście trucizna, podobnie jak i krew każdego innego zwierzęcia poza nim samym, a potem wstrzyknięcia powtarzać przez jakiś czas, zwiększając dawkę, królik uodporni się na krew ludzką.
Jeżeli pobrać od niego niewielką ilość krwi, wystarczającą do otrzymania czystej surowicy i dodać trochę krwi ludzkiej, nastąpi wyraźna reakcja świadcząca o tym, że krew dodana pochodziła od człowieka. Jeżeli dodano by krwi krowy lub psa lub jakiejkolwiek substancji białkowej innej, aniżeli krew ludzka, nie wystąpiłaby żadna reakcja. Dowód byłby ostateczny. Czy wskażesz mi, gdzie mógłbym złapać dla ciebie królika, doktorku? Spytał Norris. To znaczy gdzieś bliżej niż w Australii. Nie chcielibyśmy tracić czasu, udając się aż tak daleko. Wiem, że na Antarktydzie nie ma królików, Cooper pokiwał głową. Ale chodzi przecież o zwierzę. Nadaje się każde zwierzę z wyjątkiem człowieka, choćby pies. Tylko że potrwa to kilka dni, a ze względu na większe rozmiary zwierzęcia wymaga znacznej ilości krwi. Dwóch z nas musi oddać krew. Może ja? Spytał Gary. To już jest dwóch. Skinął głową Cooper. Od razu zabieram się do roboty. A co zrobimy teraz z Conantem? Spytał Kinner. Prędzej wyszedłbym stąd i naruszył w kierunku Morza Rossa, niż miałbym dla niego gotować. On może być jednak człowiekiem, zaczął Cooper. Conant wybuchnął stekiem przekleństw. Człowiekiem! Krzyknął. Być może, ty cholerny pieprzony konowale! A kim do diabła jestem według ciebie? Potworem! Rzucił ostro Cooper. A teraz zamknij się i słuchaj! Conant pobladł śmiertelnie na twarzy i usiadł ciężko, kiedy padły słowa oskarżenia. Dopóki się nie upewnimy, wiesz równie dobrze jak my, że mamy powód do podejrzeń i tylko ty znasz na nie odpowiedź, możesz się po nas spodziewać, że weźmiemy cię pod klucz, co będzie w pełni uzasadnione. Jeżeli nie jesteś istotą ludzką, to będziesz o wiele bardziej niebezpieczny niż ten biedak Blair, a dopilnuję, żeby go dokładnie zamknięto. Przypuszczam, że w następnym stadium obłędu zapragnie gwałtownie zabić ciebie, wszystkie psy i prawdopodobnie nas wszystkich. Kiedy się obudzi, będzie pewien, że nie jesteśmy ludźmi i za nic w świecie nie zmieni tego przekonania. Byłoby łaskawie pozwolić mu umrzeć, ale oczywiście nie możemy tego zrobić. Pójdzie do jednego baraku, a ty zostaniesz w kosmicznym domu ze swoim aparatem do pomiaru promieniowania. I tak byś się nim zajmował. Ja muszę teraz zająć się paroma psami. Jestem człowiekiem. Conant z goryczą skinął głową. Pospieszcie się z tym testem. Wasze oczy, o Boże, żałuję, że nie możecie zobaczyć własnych oczu, jak się tak gapią. Komandor Gary z niepokojem obserwował opiekuna psów Clarka, który trzymał dużego brązowego husky, gdy Cooper przystępował do zastrzyku. Pies nie był zbyt spokojny. Ukłucie igły bolało, a tego ranka przeszedł już poważny zabieg. Pięć szwów zamknęło ranę biegnącą od grzbietu w poprzek żeber aż do połowy ciała. Jeden z długich kłów był odłamany. Brakującą część znaleziono wbitą w kość grzbietu ohydnego stwora ze stołu w budynku administracyjnym. Jak długo to potrwa? Pytał Gary, ujmując delikatnie swe przedramię. Było podrażnione od pobierania krwi. Szczerze mówiąc, to nie wiem, Cooper wzruszył ramionami. Znam metodę. Stosowałem ją na królikach. Nie przeprowadzałem doświadczenia na psach. To zbyt duże i ciężkie zwierzęta jak na tego rodzaju eksperymenty. Zazwyczaj służą do nich króliki. W cywilizowanych miejscach można kupić od dostawców całą kolonię uodpornionych na krew ludzką królików, to też niewielu badaczy zadaje sobie trud przygotowywania własnych zwierząt doświadczalnych. Co oni z nimi robią? Spytał Clark. Jedna rozległa dziedzina to kryminologia. A twierdzi, że nie zamordował, B, a ślady krwi na jego koszuli pochodzą od zabitej kury. Policja przeprowadza test, po którym do A należy wytłumaczenie, jak to się dzieje, że krew z koszuli reaguje na krew królików uodpornionych na ludzką krew, a w przypadku uodpornionych na krew kury nie. Co zrobimy na razie z Blairem? Spytał natarczywie Gary. Wszystko jest w porządku, kiedy śpi tam, gdzie jest, ale co będzie, kiedy się obudzi? Barclay i Benning zakładają zasuwy w drzwiach do kosmicznego domu, odparł ponuro Cooper. Conan zachowuje się jak dżentelmen. Być może sposób, w jaki patrzy na niego cała reszta, sprawia, że raczej pragnie odosobnienia. Bóg jeden wie, jak przedtem każdy z nas modlił się o trochę samotności. O nie, dziękuję, za dużo szczęścia naraz. Clark zaśmiał się gorzko. Blair będzie także musiał mieć samotność i dobre zamki. Ciągnął swoje Cooper. Kiedy się obudzi, będzie miał już całkiem gotowy plan. Słyszeliście kiedyś o znakomitym sposobie zwalczania nosacizny u bydła? Jeżeli nie pojawia się choroba pyska i racic, to się i nie pojawi, wyjaśnił Cooper. A jeżeli się pojawiła, to można się jej pozbyć, zabijając wszystkie zwierzęta, u których występują objawy i wszystkie te, które stykały się z chorymi. Blair jest biologiem i zna ten sposób. Boi się tego stwora, który nam się wymknął. Prawdopodobnie widzi całkiem jasne rozwiązanie. Zabić wszystkich i wszystko, co żyje w tym obozie, zanim przyleci tu z wiosną jakaś rybitwa albo zabłąkany albatros i zarazi się. Usta Clarka wykrzywił szyderczy grymas. To brzmi dla mnie logicznie, powiedział. Jeżeli sprawy przybiorą zły obrót, być może będzie lepiej, jeżeli pozwolimy Blairowi wydostać się na swobodę. Uchroniłoby nas to od popełnienia samobójstwa. Powinniśmy złożyć również jakieś ślubowanie, że jeżeli sprawy potoczą się źle, dopilnujemy, żeby tak się naprawdę stało. Cooper zaśmiał się cicho. Ostatni człowiek, jaki ostałby się przy życiu wielkim magnesiem, nie byłby człowiekiem, zauważył. Ktoś będzie musiał zabić tych, którzy nie będą chcieli zabić się sami. Nie mamy tyle termitu, aby zrobić to za jednym razem, a dekanitowy materiał wybuchowy nie przyda się tu specjalnie. Myślę, że niewielkie nadcząstki którejś z tych istot okazałyby się samowystarczalne. Jeżeli potrafią dowolnie modyfikować własną protoplazmę, czy nie mogłyby po prostu zmienić się w ptaki i odlecieć? Spytał po namyśle Gary. Mogą wiedzieć wszystko na temat ptaków i naśladować ich budowę nawet bez kontaktu z nimi, albo też upodobnić się do ptaków ze swojej macierzystej planety. Cooper potrząsnął głową i pomógł Clarkowi wypuścić psa. Człowiek od wieków obserwował ptaki, chcąc na ich podobieństwo zbudować maszynę do latania, powiedział doktor.
Nigdy tej sztuki nie posiadł. Końcowy sukces osiągnął wtedy, gdy całkowicie oderwał się od pierwotnego zamiaru i spróbował nowego podejścia. Poznania ogólnej zasady, a poznanie szczegółowej budowy skrzydła, kości i tkanki nerwowej to dwie zupełnie różne rzeczy. A co do ptaków pochodzących z innego świata, jest bardzo prawdopodobne, że tutejsze warunki atmosferyczne są tak dalece odmienne, iż uniemożliwiłyby im latanie. Być może stwór pochodzi z planety podobnej do Marsa, planety, gdzie atmosfera jest tak rozrzedzona, że nie ma tam w ogóle ptaków. Do budynku wszedł Barclay, ciągnąc za sobą długą, samolotową linkę sterowniczą. Skończone, doktorku. Kosmicznego domu nie da się już otworzyć od wewnątrz. Gdzie umieścimy Blaira? Spytał. Nie mamy przecież budynku biologii, powiedział Cooper, patrząc w stronę Gary'ego. Nie wiem, gdzie można go odizolować. Co sądzisz o wschodnim schowku? Zaproponował Gary po chwili namysłu. Czy Blair będzie w stanie sam się sobą zająć, czy będzie wymagać opieki? Poradzi sobie, my będziemy tylko mieli na niego oko, zapewnił Cooper ponuro. Weź piecyk, kilka worków z węglem, potrzebne zapasy i trochę narzędzi, aby to wszystko zainstalować. Nikt tam przecież nie był od ostatnich opadów. Jeśli on zacznie hałasować... Gary skinął głową. Myślę, że to będzie dobry pomysł. Barclay podrzucał w dłoniach przyniesione przez siebie narzędzia. Spojrzał na Gary'ego. Sądząc po obecnym mamrotaniu w nocy, będzie tak zawodził godzinami, powiedział. A nam nie spodoba się ta pieśń. Co on gada? Pytał Cooper. Nie wsłuchiwałem się za bardzo. Barclay potrząsnął głową. Jak chcesz, to sam posłuchaj. Zrozumiałem tyle, że temu przeklętemu idiocie przyśniło się to samo, co MacReady'emu, albo jeszcze więcej. Nie zapominajcie, że kiedy zatrzymaliśmy się po drodze z drugiego magnetycznego, on spał obok potwora. Śniło mu się, że stwór żyje i jeszcze kilka szczegółów. Wiedział, że stwór ma pewne zdolności telepatyczne i że potrafi nie tylko odczytywać czyjeś zamiary, ale także wysyłać myśli. To nie były sny, jak widać. To były oderwane myśli, które stwór przekazywał w taki sposób, jak obecnie nadaje swoje myśli Blair. Rodzaj telepatycznego mamrotania przez sen. Dlatego Blair tak dużo wiedział o zdolności stwora. Wydaje mi się, że jeśli wierzyć w telepatię, my, doktorku, nie byliśmy aż tak wrażliwi. Ja muszę w nią wierzyć, westchnął Cooper. Doktor Ryan wykazał, że telepatia istnieje. Udowodnił również i to, że niektórzy są na nią bardziej podatni od innych. No cóż, jeśli chcesz poznać więcej szczegółów, idź i posłuchaj transmisji Blaira. Wygonił już większość chłopaków z budynku administracji. Kinner dzwoni garnkami jak spadający z sypem węgiel, a jak nie dzwoni, to wytrząsa popiół.
Aha, szefie, a co zrobimy na wiosnę, kiedy, skoro samoloty jako transport odpadają? Obawiam się, że nasza ekspedycja skończy się fiaskiem, westchnął Gary. Nie możemy się teraz rozdrabniać. Nie skończy się fiaskiem, jeżeli przeżyjemy i wyjdziemy stąd, obiecał Cooper. Odkrycie, którego dokonaliśmy, jeśli zdołamy nad nim zapanować, jest wystarczająco ważne. Prace nad badaniem promieniowania kosmicznego, pola magnetycznego i atmosfery nie ulegną zahamowaniu. Gary zaśmiał się ponuro. Pomyślałem właśnie o transmisjach radiowych, powiedział. O poinformowaniu połowy świata o wspaniałych wynikach naszych lotów badawczych, o próbie oszukania tamtych, takich jak Byrd i Ellsworth, że w ogóle coś robimy. Zorientują się, że coś nie tak. Cooper z powagą pokręcił głową. Ludzie tacy jak oni mają wystarczająco wiele rozumu, aby wiedzieć, że nie uciekliśmy się do wybiegu bez przyczyny. Zaczekają do naszego powrotu, aby nas osądzić. Myślę, że wszystko sprowadza się do tego. Ci, którzy wiedzą na tyle dużo, aby odkryć nasze szachrajstwo, zaczekają, aż wrócimy. Ci, którzy nie mają na tyle rozsądku i zaufania, aby czekać, nie mają też i doświadczenia, które pozwoliłoby im wykryć oszustwo. Znamy się wystarczająco dobrze na panujących tu warunkach, żeby sprzedać dobrą blagę. Oby tylko nie wysyłali ekspedycji ratunkowych, jęknął Gary. Kiedy, jeśli w ogóle, będziemy mogli się stąd wydostać, będziemy musieli przekazać wiadomość kapitanowi Forsythowi, aby wybierając się tutaj zabrał ze sobą zapas iskrowników. Zresztą nie ma o czym mówić. Chciałeś powiedzieć, jeśli się stąd nie wydostaniemy? Spytał Barclay. Zastanawiałem się, czy pomogłaby nam ładna relacja radiowa z jakiejś erupcji wulkanu lub trzęsienia ziemi z bombowym zakończeniem dzięki lasce dekanitu umieszczonej pod mikrofonem. Ludzi oczywiście nigdy się nie da całkowicie odstraszyć. Któraś z tych melodramatycznych scen w rodzaju ostatni żywy człowiek mogłaby równie łatwo nakazać im wyruszyć. Czy wszyscy w obozie tak sobie to wyobrażają? Gary uśmiechnął się ze szczerą wesołością. Co ty na to, Gary? Cooper roześmiał się. Jesteśmy pewni wygranej, ale nie będzie o nią tak łatwo. Powiedziałeś, pewni, doktorku. Skrzywił się w uśmiechu Clark, który głaskał właśnie psa, aby go uspokoić. Ciąg dalszy nastąpi.